Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo, Zatoka Puck. E, dzisiaj troszeczkę o jednym produkcie, a mianowicie SILVECO Gołąb. E, wszyscy go znamy. Wszyscy go znamy. E, ci, co go zastosowali, to go bardzo uwielbiają. Ci, co się boją, e, polecam zastosować. No, mówię, środek e, no, rewelacyjny. Ale dlaczego dzisiaj o nim e, mowa? Gdyż e, zmienił trochę barwy. Zmienił trochę barwy, wygląda teraz tak. Jest to wszystko to samo, e, czyli tylko tutaj mówię, tu też są rękawiczki, e, czyli może tu jest troszeczkę teraz lepiej to wszystko opisane, bo tu na tej kartce, a, a tu mamy wszystko już konkretnie opisane na pudełku, e, wszystko jak, z czym, ile, czyli tutaj mamy e, wszyściutko. E, dlatego zmiana, bo bardzo dużo tego produktu w tej chwili idzie po prostu na zagraniczny rynek. Bardzo go tam polubili w Anglii, w Holandii, w Niemczech, czyli też jest opis po nie naszemu, no i po naszemu. Czyli trochę zmienił barwy, z żółtego na niebieskie. No akurat tutaj żółto-niebieskie, no, czyli takie, takie moje barwy, ale, ale w tej chwili został niebieski. Został niebieski, to samo, czyli jeżeli w sklepie zobaczycie ten produkt, nie bać się go kupować, a jeżeli mówię, zobaczycie ten, to sobie normalnie śmiało go kupować, bo mówię, jest to wszystko to samo, tylko po prostu zmiana w tej chwili, e, zmiana w tej chwili etykiety. E, czyli myślę, że wszystko jasne. SILVECO plus gołąb, e, do picia, do kąpieli, do oprysku, e, idealna sprawa. E, mówię, kto zna, ten to uwielbia, stosuje i tego nie wymieni. Kto nie zna, no musi się do tego przekonać, nie bać się, e, że to coś tym gołębiom zrobi, bo niektórzy się boją. E, nic tym gołębiom nie zrobi, będą super, super stanie po tym e, i no i mówię, jedyny warunek, tak jak zawsze powtarzam, woda destylowana e, i, i do dzieła. Czyli SILVECO Gołąb Plus, zmiana, e, zmiana e, opakowania. Do usłyszenia, dobry lot.